Za chwilę dowiecie się o rzeczach, które były dla was tajemnicą do dzisiejszych czasów. Poznacie zawartość owocu z drzewa poznania dobra i zła, o którym wspomina Biblia, kiedy opisuje historię pierwszych ludzi, Adama i Ewy. Zarówno z punktu naukowego, jak i teologicznego to niesamowite odkrycie. Odkrycie, które całkowicie zmienia postrzeganie życia, świata i Boga. To oczywiste, że współczesne nam czasy, tempo odkryć naukowych oraz wiedza wymuszają na nas spojrzenie na Biblię i wiarę w Boga zupełnie na nowo. Ewolucja umysłu ludzkiego osiągnęła dokładnie taki pułap, taką zdolność, która pozwala człowiekowi na zrozumienie Boga, jego istoty, struktury i działań w sposób logiczny. To historyczny dla ludzkości moment, gdzie przechodzimy z ery intuicyjnej, zindoktrynowanej wiary do ery świadomości. Wobec tego zaczynamy. Aby poznać Boga i zrozumieć Jego decyzję, musimy cofnąć się do pierwszej księgi biblijnej, czyli Księgi Rodzaju. Jak wiadomo, pierwsi ludzie, kobieta i mężczyzna stworzeni przez Boga, wiedli tam szczęśliwe życie, a ich ciała nie podlegały procesowi śmierci. Jednak zdarzyło się coś, co zmieniło ten status. W trakcie pobytu w tej fantastycznej krainie kobieta za namową węża zerwała owoc z drzewa o nazwie drzewo poznania dobra i zła i wraz z mężczyzną zjadła go, co spowodowało, że stali się śmiertelni. Przypomnę tylko dla formalności, że ludzie mogli zjadać wszystkie owoce z wszystkich drzew, w tym owoce z drzewa życia. Ale nie wolno było im zjadać owoców z drzewa poznania dobra i zła. Co się wydarzyło po zjedzeniu owoców, to raczej wszyscy wiedzą. Jednak najciekawsze z tej historii nie jest to, co stało się później, lecz to, jakie składniki zawierały te owoce, że Stwórca nie pozwalał ich jeść. Wobec tego do rzeczy. Tak naprawdę owoce te miały charakter duchowy i zawierały w sobie inteligentną energię. Zresztą sama nazwa drzewo poznania dobra i zła to nam właśnie sugeruje. Wobec tego jedna część była dobra, a druga, powiedzmy, że jak to nazwa wskazuje, ogólnie zła. W rzeczywistości były substancjonalnie pełną konstrukcją duchową Boga, jego duchowym odbiciem. Z naszego ludzkiego punktu rozumienia były to głównie uczucia oraz stany, reakcje emocjonalne i decyzyjne.
Ta dobra część, czyli 1/2 owocu, składała się z wytworów 13 boskich duchów, a właściwie 12 zawartych w jednym. Po ludzku można to porównać do owoców w owocowej galaretce. To ta część duchowości, którą ludzie otrzymali w akcie stworzenia. Ta duchowość towarzyszyła im w codziennym rajskim życiu. Zobaczmy, jak to wyglądało i poznajmy ich nazwy. Przyznam się, że nie znam kształtu owocu, wobec tego skorzystam z kształtu jabłka, które najczęściej jest kojarzone z tajemniczym rajskim owocem. 1. To będzie ta przysłowiowa galaretka. To duch miłości. Odpowiada on za wytwarzanie uczucia stanu emocjonalnego zwanego miłością. 2. Duch radości. Wytwarza radość. 3. Duch pokoju. Wytwarza pokój, czyli duchowy stan braku konfliktu. Wewnętrzny spokój. 4. Duch cierpliwości. Generuje cierpliwość. 5. Duch uprzejmości wytwarza uprzejmość. 6. Duch dobroci wytwarza dobro. 7. To duch wierności, który odpowiada za wierność. 8. Duch łagodności wytwarza łagodność. 9. Duch opanowania generuje opanowanie, czyli zachowanie spokoju w różnych sytuacjach i relacjach. 10. Duch skromności wytwarza skromność. 11. Duch miłosierdzia odpowiada za stan wybaczenia, miłosierdzia. 12. Duch mądrości generuje mądrość. 13. Duch sprawiedliwości odpowiada za wytwarzanie, podejmowanie sprawiedliwych decyzji. Do tej pory poznaliście dopiero połowę zawartości owocu, to znaczy tę część duchowości Boga, która była obecna w raju i stanowiła rzeczywiste odbicie jego duchowej struktury. Człowieku ta struktura rozwijała ludzką duszę i generowała miłość. Generowanie boskiej duchowości w istocie ludzkiej było jednym z głównych celów stworzenia człowieka. Dodam tylko, co jest bardzo ważne, że inna duchowość oprócz tej dobrej w tamtym momencie w raju w sensie praktycznym nie istniała. Jednak ten stan miłości i ogólnej szczęśliwości został, jak wiemy z Biblii, zakłócony. Niestety po zjedzeniu owocu ukazał się ludziom również inny obraz boskiej duchowości. Był to obraz dla ludzi do tej pory nieznany. Jaki to był obraz? Jaka duchowość? Co zawierał owoc całości? Jaki to miało wpływ na dalsze losy ludzkości? O tym dowiecie się już niebawem z następnego odcinka. Jeśli to, o czym Wam powiedziałem, jest dla Was ciekawe i chcecie wiedzieć zdecydowanie więcej, koniecznie zasubskrybujcie kanał. Do zobaczenia w kolejnym odcinku.